Macie tak czasami, że zasypiacie, jesteście już niemal w tej pięknej, błogiej krainie, niebieskiej krainie snu. I nagle śni się wam, że spadacie. Towarzyszy temu taki wielki zryw i chwila przebudzenia. Dzień dobry, dzień dobry, wiewióreczki i bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Ja jestem Smarti, a przed wami nowy tryb w Fortnite'cie, w którym wraz ze Zjednoczonymi i Kebciem cały czas czuliśmy bardzo niestabilny grunt pod nogami. No ale moi drodzy, zanim przejdziemy do odcinka, pamiętajcie, że możecie zgarnąć jeszcze V-dolce. Jeżeli chcesz taki potężny pakiet dla siebie, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę. No i oczywiście użyj mojego kodu smarti w sklepie. A teraz nie przedłużając, zapraszam do odcinka. Panowie, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Siema, siema.
Siemano, witamy, witamy.
No, wiewióreczki i bobry, słuchajcie, dzisiaj zagramy na pięknej mapce cztery rogi.
Witam, witam, dzień dobry. Dzień dobry.
Uwaga, za każdym razem będzie jeden róg spadał, będzie się niszczył, będzie znikał i wtedy kto na tym rogu będzie stał, to spada do lawy. Nieprzyjemna sytuacja, nie polecam bardzo, bo gorąco się robi. I uwaga, gramy do pięciu, kto zdobędzie pięć punktów, czyli kto zostanie do samego końca pięć razy, yy, zgarnia ode mnie skinka za tysiąc dwieście fałdolców.
Za ile? Za ile?
Za tysiąc dwieście fałdolców!
Za tysiąc dwieście. Wow, wow, wow.
tysiąc dwieście! Tyle pieniędzy!
To warto się starać, warto się starać,
O tak!
Dobra, ja
dobra.
Gotowi?
wbijam.
Je- jedziemy!
Ale to jest po prostu losowe, czy dobrze ten staniesz, czy nie?
Losowe!
O
No jak to losowe?
Losowe!
kurde.
No nie no.
Losowe, całkowicie losowe!
Losowe.
Dobra, jedziemy, zaczynamy gierkę, nie ma co gadać! Dobra, żółty, okej.
Czyli kto ma najwięcej, największe szczęście w teamie bot, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Oh shit.
<laughs>
Ja bym powiedział inaczej, kto jest najgłupszy, bo on zawsze ma szczęście.
Co spada, co spada, uwaga!
Blue!
Niebieski, dobra, wszyscy
Wow!
O, każdy, każdy przeżył.
zostali. Nieźle, nieźle.
A trzeba przeżyć czy spaść?
Trzeba przeżyć. Dobra, teraz jest utrudnienie. Przynajmniej ja mam, bo się ślizgam. Chyba wszyscy się ślizgają.
Ja też się ślizgam, no.
Dobra.
Można zmienić.
Ty, a gdzie my idziemy?
<laughs> Można zmienić, można zmienić.
No.
Ja nie zmieniam!
Zmieniajcie.
Twardo będę tutaj stał.
Ja, ja, ja idę za tym frajerem.
Dobra, okej, co spadło? Co spa- Ty,
Ale powiedz...
Nie!
dobrze mamy. A, jest.
<laughs> Frajer!
Ale to jest losowe, tak?
<laughs> Losowe, całkowicie losowe, całkowicie losowe.
Zawsze jest losowe. Dobra, dobra.
Dobrze, Sugara już mamy mniej.
Dlaczego? Ja nie wiedziałem, co się stało w sumie.
Okej.
<laughs>
M- można sobie przeskoczyć, co?
Nie no. Ty no, mogę zmienić?
Chodzę tu na zielony, żeby nie było dwa razy to samo. Już teraz nie możesz, już teraz nie możesz.
Nie no panowie, ale... Wygram to!
Patrz, niebieski odpada, niebieski odpada.
Red! Marna.
A, dobra, czerwony, kurde.
Red! No.
A było tak blisko, no.
Czerwony.
Challenge, tu korek.
A i czajek, kto przeżyje,
A teraz dwa odpadają, teraz dwa odpadają rogi.
to przeżyje najdłużej, to dostaje jeden punkt dopiero.
Tak, dokładnie.
Aaaa! To to wygra!
<laughs> Nie,
To to wygra.
O, Smarty.
nie, spo nie, do lawy, no, do bana.
Jest! Mamy to, panowie!
Czekaj, żyję. Czemu żyję?
Co?
Czemu żyję?
Żyje.
Czemu? Czemu?
To i żyjesz, to jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Nie, bo jest git, no.
Spadają dwa, co spada?
Z kim walczę? Z kim walczę?
Z Kebciem oczywiście.
Z kebabem.
Aaaa! <laughs> Mamy to!
Skubaniec.
Nie. No i tak jak mówiłem, najgłupszy ma zawsze szczęście, no.
Wygrał Knut. Tak, to się zgadza, no.
<laughs>
Nie no.
Ja to mówiłem na samym początku odcinka i wszystko się sprawdziło. Ja od razu wiedziałem, że kebab wygra. To jest ustawiony odcinek.
I co?
Dobra.
Wygrywam cały czas?
Słuchajcie, jak coś, to mu wyślę skina za osiemset fodów, nie skapnie się.
Ej, patrzcie!
No to na widzę.
Masz jeden punkt, Kebcio, już nie bądź, nie bądź pazerny, no.
Sześć punktów!
<laughs> Druga runda, panowie.
Dobra.
Skupcie się, skupcie
No to ja
A,
się.
standardowo...
czyli żółty nie spada. Dobra, to idę.
A, no, no mówisz, kurde.
A. To jest taktyka.
Teraz spadnie.
A, nie wiem, gdzie się ustawić. Dobra, jak głupi ma szczęście, to ja stoję z kepciem.
Nie, ty pecha mi przyniesiesz.
No, to nie jest taka zła taktyka. Zosta-
Ej.
Pecha.
Dobrze, czerwony.
No.
O, nice.
Uuu, a chciałem zostać.
Smarty tutaj na I Q chce nas porobić. Teraz będzie dwóch
<laughs> Dobra, czy...
Ej,
zwycięzców.
O, harpuny mamy!
można ten!
Harpuny, tak, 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 można przyciągać.
Chodź tu, frajerze.
<laughs> Dobra, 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 czekaj.
Nie, jesteś debilem!
Chodź tu.
O, nie, dobra, dobra, co spadło?
Chamie ty!
<laughs> Spadniemy.
Co spadło?
A, farmer leci!
Nie! Nie!
A, farmerito!
Nice.
No najgorzej na świecie!
Dobra.
Dlaczego zawsze ja? Miałem
Ej,
No dajcie
wygrać
teraz nie ma
coś, żebyśmy...
skinka, no.
harpuna.
Dobrze, że nie ma harpunów.
Teraz nie ma, no.
Nasz żółty jest najlepszy.
Okej, dobra, to wygra kto.
Dobra, idę też.
Faktycznie ten żółty słabo spada ostatnio. Zobacz, we trzech się ustawili, ciekawe jak wszyscy razem spadną.
Panowie, jak spadniemy we trzech, ja...
Bez sensu.
No.
Dobra.
Czemu we trzech?
Dobra, udało się.
Bo ja wam nie dam wygrać.
No. <laughs>
Dobra, lód jest.
Kebcio, co tam knucisz znowu?
Co?
A nie, myślałem, że oszukujesz.
A?
Dobra, bo tak biegasz dziwnie.
<laughs>
E, jakbyś miał zespół sztywnych kolan, słuchaj, jakbyś był po imprezie
No nie. A no.
Dobra.
dwutygodniowej na wschodzie Polski, także...
Niebieski spada.
<laughs> Niebieski, niebieski?
Nie, nie ma opcji.
Tak, nie, czerwony!
Nie!
Ej, no serio, kebab wygra znowu.
Zuzia.
Ja się boję.
Dlaczego?
Idę do niego.
Kebcio, ty knucie!
Ej, to jest bez sensu.
<laughs> Dobra, harpunki, harpunki, harpunki. Przyciągamy się, panowie. Po przeciwnej może coś się uda.
O ty kur... kurde, debilu, debilu pieprzony. No.
Umrzesz!
O, co spada?
Umrzesz, typie!
Nie ma opcji.
Dobra, dobra, dobra.
Umrzesz!
Czerwony!
Uratowałeś mi
O!
Ej, co?
dupę!
Uch, ale pojedynek.
To jest chyba losowe też, yy, właśnie, no to jest losowe, że czasami spada jedna, czasami dwie.
Daję. Dobra, umierasz, nubie.
O, co, dobra, dobra, dobra. Leci, leci, leci w dół.
Nie ma opcji.
Green,
Tak!
A, mamy
dobrze!
Nie!
to!
Nie!
Pięknie mamy to.
Mamy to, let's go, let's go, let's go!
<laughs> Dobrze, a już chciał Knucik zoszukać, widzieliście?
Yeah!
Już tam na ścianach łaził, no. No to panowie, runda trzecia. Oj, będzie ciekawie teraz. Oj, się będzie działo, jedziemy.
Dobra.
No. Do trzech chyba.
Słuchajcie, jak, jak Kebcio zdobędzie trzy, e, to do pięciu gramy. A jak ten...
Nie, nie, nie. No cię.
<laughs> Sugar, coś czuję, że spadniemy razem znowu pierwsi. Takie mam wrażenie coś.
Nie, ja nie chcę być.
Dzisiaj szczęścia nie mamy ewidentnie. Tylko nie zielony. Dobrze, uff.
Dobra, nice, patrzcie, wszyscy przeżyli.
Ej, każdy wygrał.
Okej. Ładnie, ładnie. Trzeba tego Kebcia jakoś tutaj pozbyć znowu się, no bo skubaniec jak drugi punkt zdobędzie.
Ty.
Dobra, idźcie tam w trójkę, no.
<laughs> Jak tutaj kutabadzi?
Łatwa wygrana.
A, a, dobra, wskoczyłem na żółty.
Dobra, znowu, teraz wygrana.
Co, co, co?
No co wy zrobiliście, panowie?
Nie?
Nie.
Wygrana, wygrana, wygrana.
Ty de debil, debil, debil farmer, idiota!
Nie! No nie! <laughs> No skąd miałem wiedzieć, że żółte spadnie?
No i wygrał to.
Dobra, łatwo.
No Knut, jak łatwo, no. Jeden punkt za darmo zgarnął. No i oczywiście najgorszy rezultat w tabeli mam, nie? No bo jak żeby inaczej, zero punktów jak na razie. Pięknie, pięknie się Smarty zawsze pokazujesz
Nice.
Niby...
na tych swoich odcinkach.
Smarty.
No niby tak, no.
Niby Smarty, a to nie Smarty. Nie Smarty.
A no a jednak I Q dwadzieścia zamiast I Q dwieście.
No.
Chyba że znowu jest jakiś prank i Smarty wybiera, które spadną i potem będzie wszystko wygrywał.
Nie, nie, a to jest dobry pomysł. To, <laughs> to jest dobry pomysł na odcinek, no. Idę na żółte, idę na żółte, idę na...
Ha.
Nie!
Nie, bo znowu ktoś będzie jeden punkt miał, nie!
Nie, idiota.
Elluwina!
Nie! <laughs> Nie!
Elluwina!
Dobrze, uff!
Dobra.
Uff, nie zdążyłem zmienić!
Nie! Jak stąd
Pa, pa, pa!
Co jest?
wyjść?
Spadł!
Spadł.
To jest...
Nie,
A, przegrał!
Ej!
A, Sugar, ładnie, ładnie.
Pomocy!
Dobra, najlepsze jak my Kebcio też spadniemy, bo będzie
Dobrze.
<laughs>
żółte.
nie!
Pomocy!
Nie, nie, bo nie zdążę, już nie zdążę, bo nie, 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 ja chcę punkt, chociaż jeden.
Przeżyjesz to wtedy. No idź! Idź szybko! No to papa!
Uuu.
Zielo- żółty.
Dobra, żółte spadło, no, ale trochę się stykałem.
No i spadłem.
Co jest? Spadłeś?
Ja wygrałeś!
Czemu takie to ciężkie jest do przeskoczenia?
Ha! Mam jeden punkcik! <laughs>
No bez jaj.
Punkcik jeden zdobyłem. Słuchajcie, panowie, każdy ma po jednym. Gratulacje!
A ja ile mam? Ile ja mam?
Jeden.
Każdy po jednym.
Dwa!
Każdy ma po
Nie no, panowie.
Każdy ma po jednym.
jednym.
Ile mam? Ile mam?
Każdy ma po jednym.
Nie, no ja dwa, ja dwa mam.
Ile mam?
Jak masz dwa? Czemu masz mieć dwa? Ej, czemu masz mieć dwa niby?
No dwa mam. No bo oszukaliście. Za, zadość nie uczy, zadość uczynienie.
Co? Gdzie my oszukaliśmy niby?
My
Jesteś knut.
No, no może...
oszukaliśmy? My?
Tak, my oszukaliśmy. To, wiesz co, no naprawdę, no.
Coś tu jest nie tak. Coś się w tym zdaniu nie zgadza. Coś się nie zgadza w tym zdaniu.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
No, wasze zdanie się nie zgadza.
Ten taki napis na środku ekranu się pojawia. No nie, no bana, no!
<laughs>
<laughs> Zagadał mnie skubaniec!
Daję! Wow, wow!
<laughs> Także jedziecie, jedziecie.
Nie biegaj za mną, frajerze.
Knucie ty. Spadasz teraz, frajerze, ty.
Kebcio taktycznie, że niby zielony nie spadnie drugi raz.
Nie, ty spadasz.
Ja myślę, że zielony spadnie.
Spadasz ty.
Nie, czerwony,
Reta!
O, niestety.
dobrze. Mamy jednego
Dobra,
Masakra.
mniej.
jeden na jeden.
To by było ciekawe zakończenie, jakby wszyscy naraz.
Wygrywam to.
No, no, no.
Nieprawda.
Dwa boksy, nie no, no
Nie!
No nie, no nie.
nie. Kebab.
Serio?
Łatwo, S, S, S.
Powiedziałbym, że...
Ale to jest do dupy.
Kebab.
Do dupy to ty i twoje umiejętności.
Nie da się.
Kebab, do tyłka to ty masz
Co?
Kebab, że wygrywa.
mikrofon, teraz zmień go.
<laughs>
Co?
<laughs> Do tyłka to ty masz mikrofon, zmień go.
Ej, do Teamu Bot! Do Teamu Bot były proste wymagania. Plus dwanaście, ogar mikro. A ty co tutaj odwalasz?
No ale co ci chodzi?
I...
Będziemy musieli cię wywalić.
<laughs> Zmień...
Miało być ogar mikro.
No ale no jest, blue, bo blue jest.
Miało, by, miało być nie toksik, ogar mikro, a ty co?
A co jest no? Co jest?
Zmień ten mikrofon.
Jak? A to kurna.
To jest do bana.
Było tak od razu.
Dobra, dwa punkty dla Kebcia, jedziemy, panowie, full focus musi być.
Do trzech czy do pięciu?
Zróbmy do czterech, słuchajcie. A co?
Myślałem, że będzie do trzech albo pięciu.
<laughs> Dobra, ten, teraz, teraz się uda z zielonym.
Niebieski będzie
Żartowałem.
Musi, dobrze.
pechowy. Wiedziałem!
O, cudownie.
O nie, no. Dlaczego?
<laughs>
Ja coś czuję.
Chamstwo.
Teraz Kebcia trzeba.
Ja coś czuję, że teraz żółty będzie dobry.
Chodź tu, farmer, chodź do mnie, chodź farmer, chodź farmer, serio, chodź, zaufaj mi, chodź, chodź.
Aha. Dobra, dobra.
Zaufaj mu, zaufaj mu.
Za, za, a, zobacz skubańca, co chciał zrobić!
Aaa, nie!
Jak chciał oszukać, no!
Tararara.
Dobrze, uff.
No i patrz, widzisz?
Dziękuję, Kebcio, no, ale już mnie chciał zablokować tam, żebym do czarnego wpadł, no.
Nie obrulą. Nie ob...
I o, jest impuls!
O!
Ha, ha.
Oż kurna, mać.
Dawaj go. Dobra, dobra, dobra.
Ej, to jest dobre.
No, to jest mocne tuż, żeby rzucić to tuż przed. <laughs> Żeby ktoś do czarnego wpadł. Do dołu tam elegancko.
Nie!
Jest Kebcio, ajajaj, no, ale było tak blisko.
Skurna chamie, ty pieprzony!
I kto to wygra?
Wymierzone wszystko.
Nie!
Jest!
Mamy to!
<laughs>
Yeah!
Dobrze, o to chodzi.
Uch, lecimy.
No i znowu pojedynek mistrzów. Dobra, jedziemy. Ten punkcik jest mój, ten punkcik jest mój.
Pikę corner.
Zielony już spadł, niebieski spadł, żółty też.
Teraz będzie zielony. Pa, pa.
O nie, niebieski będzie, niebieski będzie, na bank niebieski będzie.
Pa, pa. Pa, pa.
Nie, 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 jest. O, dobra, jeszcze chwilę pożyję. Uff, nie ruszam się w ogóle.
No to na twardego.
Na twardego, dobra.
No to niebieski czy zielony?
Nie, nie zmieniamy do końca, nie?
Niebieski czy zielony?
R- rosyjska ruletka, słuchajcie.
Zielony, odpada. Blue.
Jest! <laughs> Mamy to, dobrze, dwa punkciki.
No i przewaliłem. Nie.
Jedziemy, sam sobie skina kupię dzisiaj.
Nie.
<laughs>
Tego jeszcze nie było. Ale farcik.
A nie wiem, która to już runda, szczerze mówiąc, straciłem rachubę, ale wiem, że ja mam dwa punkty, yy, Leszcz najgorszy też ma dwa punkty i wy panowie zjednoczeni po jednym, także trzeba się...
Siódma, ósma. Chodź farmer, chodź farmer.
Nie, żółty nie spadnie,
Ej, Sugar,
Chodź tu.
żółty nie spadnie.
Janusz.
najgorsi jesteśmy.
To ja idę z farmerem.
Impulsy, impulsy! O, będzie się działo.
Spadł, spadną prawie.
<laughs> Dawaj go, dawaj go!
Czekamy.
A, czarny ma!
Nie! Nie, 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 nie!
Zginął?
Mamy to!
Zginął!
Nice!
Zabiliśmy ich!
Zrobili to pięknie!
Zabiliśmy ich, Sugar! A nie, ty tu jesteś za mną!
Ja jestem z tobą. Musimy farmera się pozbyć, nie możemy razem chodzić.
Kebab umarł. Nie, nie, mo <laughs> nie można.
O, o, o! Dobra, dobra, dobra. O, shit.
Panowie, krótka piłka, zdobywam trzeci punkcik, zaraz potem czwarty i elegancko kończę z wami.
Yellow.
O, cudownie!
No nie!
O nie, Sugar.
Żółty niestety.
<laughs> Cudownie.
Nie, a jak farmer wygra teraz, to on wygrywa, weź no, kurde.
No nie, bo jeszcze do czterech gramy, Kebcio, do czterech.
No do trzech.
<laughs> O kurde, ustaliliśmy przecież, że do czterech.
Nie dajcie mu wygrać.
Jak przegra, to do czterech, panowie.
<laughs>
Do czterech, do
A, do, dobra,
No nie
czterech, do
mam to.
gadaj.
czterech.
Serio?
Do czterech.
A, do trzech gramy, tak?
Nie.
No nie, do czterech.
Ej, jakie to uczucie wygrać na tej mapce?
Oszukiwania.
Nie no, idę.
Jak? No przecież masz jeden punkcik, nie, Sugar?
Ja już... Jeden. I to fartem.
Jeden, a to nie najgorzej, no. Co
Jak
Ja już płaczę.
spada?
red, to walę bombę, jak red, to mi się nie chce.
Jezus, się wystraszyłem. Niebie... <laughs>
No i płaczę!
<laughs>
Najgorzej.
Ej, dwu, dwa kornery.
Nie.
Dwa kornery spadają, no.
Dwa kornery.
Zobacz, ten już niebieski zajął, no. Cwaniaczek.
Jak mi odpadnie, to się walę.
A, dobra, zostaję na czerwonym, zostaję na czerwonym.
Papa.
Nie, pieprz tą grę, pieprz tą grę.
Dobrze, pięknie, pięknie, pięknie.
Fajna wymiana, Kebcio, fajna, bardzo mi się
Okej.
Dwa razy blue,
podobało.
<laughs>
zajebiście, zajebiście.
Nie, no nie może być blue, nie? Trzeci raz pod rząd chyba, co? Jak myślisz?
Będzie trzeci.
Nie będzie.
Czwarty, bo dwa razy bo wtedy wybrało.
Nie będzie.
Czemu na tym samym stoicie?
<laughs> Właśnie też sobie zadaję to pytanie.
<laughs>
Co jest ty?
A co, co jak obaj spadniemy?
No to... To, to pierwszy, to dwa, to do mnie punkt idzie, wtedy do mnie idzie, jak remis.
<laughs> Remisik. Dobra, idę na zielony. Co? Czemu do ciebie niby?
Do mnie, no tak będzie.
No, na pewno. No co jest?
Ha.
Jak pachołek będę stał?
Nie, panowie, panowie, już się nie ruszamy, już nie ma, kto odpadnie, ten odpadnie.
Nie ruszam się. Dobra.
Dobra, nie ruszamy się już.
Co tu się dzieje teraz? Uwaga. Czerwony.
Ej, wtedy tak samo było i ja spadłem na niebieskim. Tak samo, zielony, niebieski był i ja spadłem. Teraz na odwrót.
Mówisz, że tak będzie?
Dawaj, zmieniaj smarty szybko, zmieniaj.
Nie, niebieski na bank spadnie. Nie, zobacz, spadnie.
Teraz, teraz tak będzie.
Zobacz, zobacz jak spada. Ja się tu rozsiądę. Gdzie mam krzesełko? Gdzieś tu miałem krzesełko. Nie mam krzesełka, nie mam krzesełka, dobra.
Nie zdążysz, nie zdążysz.
Co spada, co spada?
Ej, mia miałbyś się zmieniania, ej!
Niebieski. A, nie zmienił!
A, dobrze!
A, zmienił!
Ej, miał się zmieniać!
Zmieniłem! Zmieniłem!
Ale knuciks, no. Dobra jest, dobra jest.
Ej!
Słuchajcie, ja się nie ruszam.
Wiedziałem! Byłem pewny.
Nie mam zamiaru się ruszać w ogóle. Siedzę i się nie ruszam. Co jest, co jest, co jest?
Papa.
No nie, do
A jednak.
Trzymaj się, trzymaj się.
No i zielony.
bana. Do, bo
Miło cię było poznać.
Rafaelek zaszokuje na odcinkach!
zmienił, no. <laughs>
Oh yeah! A ty, Kebcio?
Też ma dwa.
Gotcha.
To trzy, nie oszukuj.
<laughs>
<laughs> Co oszukujesz?
Prawie cztery.
Czemu zawsze musisz oszukiwać?
Nie oszukuję.
A Sugar, ty masz jeden win.
Jeden. No.
Żałosne.
Sugar ma ten, no. Yy, ciężkie, ciężkie początki ma Sugar.
Siedzimy tu panowie, siedzimy tu panowie w trójkę.
Tak.
Ja idę na niebieski.
Ja, myśl, ja myślę, że...
A, jedyny win to zrobiłem tak, że byliście w trójkę na jednym.
<laughs> Ale patrz, no i faktycznie.
<laughs>
Dobra, czerwony odpadnie jak nic.
Nie! Nie,
No nie!
No, Sugarbot, Sugarbot.
Słuchajcie, na pewno nie można chodzić z Sugarem na początku.
Ta
Teraz
Ja właśnie chciałem.
gra jest bez sensu.
to jest tego.
Dobra, zieloniutki, elegancki.
Ty odpadniesz! Nie, chamie pieprzony, chamie.
Co jest?
Ja odpadnę pewnie, no jak
Oh yeah.
Żółty, żółty spada.
zawsze.
Green, no nie
Aha.
Wiedziałem.
wierzę. Do bana.
Ej, czemu ja padłem? Czemu?
Wygrałem, wygrałem!
Ej, czemu ja...
Wygrał.
Obaj, obaj
Wygrał.
No bo...
odpadliście. Mam trzeci. Oh shit.
Chyba były dwa rogi, wiesz, Kebcio?
Dwa rogi były.
Chyba dwa rogi były.
Nie, nie były dwa rogi. Przy ścianie byłem, przy ścianie byłem.
Były.
A, no i wszystko, no bo chciałeś oszukać.
No to sam się zabiłeś.
<laughs>
Chciałeś oszukać? Dobra,
Dobra, ja teraz robię
No dobra, ej, trzy trzy
mamy trzy winy.
comeback.
mamy.
Comeback.
Mamy trzy winy.
Co jest? Faktycznie mówił, mówił, że comeback zrobi i faktycznie to robi.
Ja robię comeback.
No, ja, jak coś mówię, to to robię.
<laughs> Dobra, <laughs> ja tylko z daleka od Sugara.
Kebab!
<laughs>
Przyniosę ci pecha.
Zamknij się, szczęście masz mi przynieść. Jak spadnę znowu, to pierdzielę cię.
Pecha.
Dobra, dobra, spadną na bank we dwójkę.
Ej. Oby, o, odpadną, odpadną, to nie?
We dwójkę spadną na bank. Niebieski, uuu.
Aaaa, mamy to!
<laughs> Sugar, słuchaj, powiedz mi, jak to jest dotrwać do drugiej rundy?
No, fajne uczucie ogólnie.
<laughs> Debil.
Było w pikę corner, a nie mogłem przejść.
Ej!
Idiota.
Dobra, jaka oszukana gra.
Idiota.
Zielono nie!
Grina!
No nie!
Zostałem frajerem!
Do bana!
E, o nie.
<laughs> Dlaczego?
Frajerem to będziesz, jak przegrasz.
Czyli ta rozgrywka się nie skończy.
Dawaj, zmieniaj. Aaaa, mam to!
Nie!
Wygrałem! Wiedziałem, że tak będzie! Mam to!
Dlaczego?
Jaka mapa zbugowana.
Chodź tu!
To jest specjalnie zrobione.
Sugar,
Zepsute!
To jest specjalne.
Sugar, dlaczego?
Że się nie dało zmieniać.
Nienawidzę tej gry.
Wygrałem, mamy to.
O nie!
Oszukali nas.
Mam trzy, wygrałem cztery winy.
No i on ma trzy punkty, ma trzy punkty ma.
Cztery.
Nie kłam, nie
Trzy.
Cztery, cztery.
Trzy.
oszukuj!
Trzy.
Trzyma,
Kebcio! Ty
Cztery.
trzyma.
knucie największy, nie
Nie.
Trzyma.
oszukuj!
No dobra, trzymam, ale co z
Co ten
Zaraz,
tego?
człowiek, co ten człowiek za skina zrobił?
zaraz będziesz miał minus jeden.
Ja chcę z Sugarem, on na pewno nie zginie znowu.
Nie, panowie, to jest idiotyzm.
<laughs> Nie no, dętka na bank, dętka u Sugara.
Nie, nie w trójkę.
Zobacz, zobacz, trzech razem, trzech razem, pięknie, pięknie. Czerwono odpada.
Ja przynoszę pecha.
Aaaa, mamy to!
Nie!
A, warto było.
<laughs> Ja już nie zmieniam, ja już to
<laughs> No kurde, no nie mogę, jeden
A jak się
zostaję.
punkt tylko.
śmiał, jak się śmiał farmer. A, dobrze tak.
Sugar, musisz to wygrać, bo inaczej y, koniec gry i oni wygrywają skina. Zobacz, zobacz, niebieski.
E, team play, team play,
Nie!
Nie!
Zostałem.
Ktoś wygrał! Tylko kto zgarnia skina?
Oj, kebab.
Panowie, proszę się nie teamować, bo będzie ban.
Kebab to jest bomber.
Będzie banicja normalnie.
Żartowałem, ty debilu!
Zgłoszę.
Żartowałem, frajerze! Pieprzyć się, pieprzyć się. Patrz to!
Nie wierzę.
Co ty tam gadasz?
To jest!
Co ty tam gadasz?
To jest
To ty?
Dobrze.
Dzieci i ryby głosu nie mają, a ty jesteś i dzieckiem, i rybą.
To jest!
Karma, karma, Kebcio, pięknie, no.
Mamy to, mamy skina znowu, będę grał tylko tym skinem wygranym u Smartiego.
No. <laughs>
Zawsze gram tylko tymi skinami.
Panowie, to co? Kończymy w takim razie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście.
Nie.
No i ja się świetnie bawiłem, super.
Nie. Beznadziejnie.
Super odcinek, każdy zostawia łapkę w górę, subskrypcję na kanale Smartiego, no i y, możemy za zareklamować nasze kanały.
O! I na Teamu Bot całego. E, tak, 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 oczywiście. E, przelew później.
My też mamy kanał i, i Kebcio też ma.
Kebcio? Nie, nie mów o Kebcia. <laughs> Dobra, panowie, czas się pożegnać. Papatki wszystkim!
Elo!
Cześć.
Siema.
<laughs>